Dzień dobry, chcieliśmy kupić jakiś telefon.
Mhm.
Samsunga.
Jaki budżet mamy?
dwieście pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt.
I na czym najbardziej Wam zależy, jeżeli chodzi o specyfikację?
No, żeby dobry bym miał RAM i tam na przykład pięćset gigabajtów, nie wiem.
Mhm. Ten...
Śmiało, tutaj masz telefony.
To idę do gabloty i zaraz Wam dam znać, co mamy, jeżeli chodzi o Samsungi.
Tu masz jedne.
To coś znaleźliśmy takiego, co mogłoby Was usatysfakcjonować.
Samsung Galaxy A dwanaście. Za trzysta dwadzieścia dziewięć on jest.
No, trzysta złotych.
To zrób, zróbmy trzysta piętnaście krakowskim targiem.
Oczywiście.
trzysta dziesięć. trzysta dziesięć.
Jeszcze ja bym zwijał, jeszcze.
Jeszcze próbować, no.
Aha, y, dobra, dwieście dziewięćdziesiąt.
Dobra, zróbmy dwieście dziewięćdziesiąt, rabacik taki od nas na wysokie progi.
Dobrze, to dwieście dziewięćdziesiąt.
I dogadani deal.
Dziękujemy.
Proszę bardzo, mam nadzieję, że będziesz zadowolony z tego telefonu.
Y,
To co, jutro w Drezdenku jestem od dziewiątej.
<laughs>
I z- <laughs> zaczynam zmianę, co?
Ale powiem ci, a może później ci powiem. No i wszystko.
dziękujemy. Do widzenia.
Dobra, bardzo dziękujemy.
Proszę bardzo, do widzenia.
Do widzenia.
Telefon też pójdziemy.
Deal przyklepany, wszystkiego dobrego.
Powiem ci, jestem bardziej miękki niż ty, bo ja bym im zrobił te dwieście pięćdziesiąt. <laughs>
A, super. E, to czekaj, to dawaj cztery dychy.
To zarobisz cztery dychy!
Ja im polecę i oddam.